To jeden z najbardziej wzruszających eksponatów w Muzeum Pana Tadeusza. Obrączki, które Jan Nowak-Jeziorański i Jadwiga Wolska wymienili 7 września 1944 roku podczas ślubu zawartego w 38. dniu Powstania Warszawskiego. Poznali się w trakcie okupacji. Jadwiga, pseudonim Greta, była łączniczką w Biurze Informacji i Propagandy Komendy Głównej Armii Krajowej i przekazywała rozkazy, które miał otrzymać Jan, pseudonim Zych. Zaręczyli się niedługo po śmierci siostry Grety, Julii. Nie mieli pierścionków, więc wymienili się zegarkami. Był 17 sierpnia. Przyrzekli sobie, że pobiorą się wkrótce po zwycięskim powstaniu. Jednak w perspektywie klęski zmienili decyzję. Jan, przeczuwając najgorsze, powiedział: koniec się zbliża. Spotkajmy go razem, jako małżeństwo. Ceremonia zaślubin odbyła się 7 września, późnym popołudniem. Duszpasterzom wypełniały wtedy czas pogrzeby, dlatego nie wszyscy odnosili się przychylnie do małżeństw powstańców. Jednak gdy Zych pokazał liścik, który Greta wszyła pod podszewkę jego kapelusza, gdy wybierał się na kolejną misję do Londynu, jeden z młodych księży zgodził się udzielić im ślubu. Na skrawku papieru Greta napisała: będę na ciebie czekać. Kaplica Przytulisko na Wilczej 7 była pełna, mimo że 300 metrów dalej znajdowały się niemieckie oddziały. Para szła do ołtarza po podłodze zasłanej potłuczonym szkłem z wybitych witraży, które trzeszczało im pod stopami. Ceremonia trwała zaledwie 7 minut, ponieważ niedługo miał odbyć się kolejny pogrzeb. Zych i Greta wymienili się miedzianymi obrączkami, które Jadwiga zdobyła w zamian za puszkę konserw z lotniczego zrzutu. Natomiast Jan zdobył dla niej ślubny bukiet, gdy na balkonie jednego z mieszkań przy Wilczej dostrzegł kwitnące petunie. Lokator pozwolił je zerwać, nie kryjąc zdziwienia ślubem w trakcie powstania. Zanim zebrani goście zasiedli do weselnej uczty, na którą składała się butelka wina i kilka puszek angielskich konserw, udali się na mogiłę Julii. Panna młoda złożyła na grobie siostry swój ślubny bukiet. Przed końcem powstania Jan został wezwany do sztabu Komendy Głównej Armii Krajowej, aby otrzymać kolejne rozkazy dotyczące następnej misji. Zapytał, czy będzie mógł wziąć ze sobą Gretę i uzyskał zgodę.
To była podróż poślubna, wspominał. Z tym, że po podróży poślubnej wraca się do punktu wyjścia, a myśmy już nie wrócili. O oddaniu Zycha świadczy także liścik odnaleziony przy obrączkach. Pamiętaj, Wisiu, że gdziekolwiek będę i kiedykolwiek spotkamy się znowu, moje wszystkie myśli będą należeć do ciebie i nie opuszczę cię nigdy. Do widzenia, twój kochający cię Zdzich. Szacuje się, że podczas Powstania Warszawskiego, które trwało 63 dni, zawarto ponad 250 małżeństw. Po wielu latach, oglądając pamiątki powstańcze zgromadzone w Warszawie, 90-letni Nowak Jeziorański zatrzymał się przy fotografii przedstawiającej parę w dniu ich ślubu. Takie zdjęcie wykonano także jemu i Jadwidze, ale ich fotografia się nie zachowała. Młodych małżonków możemy zobaczyć na zdjęciach wykonanych rok później, już w Londynie. Obrączki ze ślubu Jana i Jadwigi Nowaków Jeziorańskich do obejrzenia w Muzeum Pana Tadeusza.